Siema, z tej strony Komunikacyjny Mix. Dzisiaj podjąłem się wyzwania Lego pięć Challenge. Jest to oczywiście y, zbiórka pieniędzy. No i to jest tak, że nominował mnie Studio Bricks Poland. Po lewej wyświetla się jego kanał, najnowsze filmy, więc go bardzo pozdrawiam. Dziękuję jeszcze raz za nominację. No i będziemy z klocków Lego składali w pięć minut. Zapraszam do oglądania i widzimy się oczywiście za pięć minut przy skończonym moim mocu. Dobrze, więc to jest to, co zrobiłem i przyznam, przekroczyłem limit o pięćdziesiąt sekund. No niestety zdarza się, ale chyba wygląda fajnie. Samą podstawę robiłem niestety trzy minuty, więc... A tutaj już to na szybko wypełniałem. Więc no jakoś to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Więc przechodzimy do omówienia. Dobrze, więc tak. Tutaj, zaczynając od lewej strony, rośnie nam trawa. Obok mamy pociąg i jakąś maskotkę, misia. Tutaj mamy trzy choinki, jedno drzewko, trochę kwiatów, kosz na śmieci i jakieś dziecko. Tutaj mamy oczywiście jeszcze stolik z ciastkiem i kubkiem, również jak i aparatem. Pociąg oczywiście jeździ po torach, więc no dużo tu do omawiania niestety nie jest. Oczywiście mamy również basen, taki mały, ale własny, jak to się tam mówi. Oj. Co prawda przekroczyłem o pięćdziesiąt sekund, ale chyba było warto. Tu jeszcze mogłem coś zapomnieć, ale to by już wyszło, nie wiem, sześć siedem minut. A chciałem, żeby to było pięć, no ale niestety nie udało się równe pięć. Więc tak się mój, mój moc w pięć minut prezentuje. Mam nadzieję, że się podoba. Możecie napisać w komentarzu, co o nim sądzicie. Link do zbiórki oczywiście macie w opisie. Ja się z wami żegnam i do kolejnego filmu.